Tańczę z tobą moje życie, tańczę z tobą tyle lat. Nieraz w głowie się kręciło, było tak.
Okruch wspomnień pod powiekę wpadł, niepotrzebny jak wczorajsza łza. Znużonemu sercu spokój skradł i marzenia poniósł w gorzką dal. Nie zostało nam już nic, tylko słowa, tylko łzy. Serialowy dramat zmienił się nasz film. Nie zostało nam już nic, przemijanie zwykłych dni. Happy endu urok rozwiał się jak dym. Świat nasz kruchy był jak cień na szkle, jak nadzieja, która moment trwa. Dziś jej obraz widzę jak przez mgłę, która dzieli i oddala nas. Nie zostało nam już nic, tylko słowa, tylko łzy. Serialowy dramat zmienił się nasz film. Nie zostało nam już nic, przemijanie zwykłych dni. Happy endu urok rozwiał się jak dym.
Nie zostało nam już nic, tylko słowa, tylko łzy. Serialowy dramat zmienił się nasz film. Nie zostało nam już nic w przemijaniu zwykłych dni. Happy endu urok rozwiał się jak dym. Nie zostało nam już nic, tylko słowa, tylko łzy. Serialowy dramat zmienił się nasz film. Nie zostało nam już nic w przewijaniu zwykłych dni. Happy endu urok rozwiał się jak dym. Rozwiał się jak dym. Rozwiał się jak dym.
Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my lady.
Of the night.
Witamy wszystkich widzów, z tej strony Stasiek. Ze mną...
Dzień dobry!
Tak, ze mną Krzysiek.
Tutaj Krzysiu.
Zdenerwował się na MTZ, a jadziem po nowy nabytek.
Na oględziny.
No ględziny, już podobno tam wystawili ciągniki, jakie mieli w garażach. I może coś Krzysiek kupi. Kurna, aż się spociłem. Co to za blondyna jedzie?
Wolno, wolno, ja szybko nie lubię jeździć.
No dobrze. I tak już dojechaliśmy. O kurna.
O matko bosko!
Co oni ci tu dali?
Nie spodziewałem się.
Kurna, żeby teraz dobrze zaparkować.
Szok, niedowierzanie. Weź, otwórz drzwi, bo ja krótkie rękę mam, nie dosięgam.
Już muszę wcelować.
Dobra, idziemy oglądać.
Kurna, świateł, dobra, uj.
Pierwszy ciągnik, jaki mi tutaj wystawili.
To pirol.
Jezu, ile tego jest?
Bo piękne ciągniki. Jakbym wiedział, że oni tu mają, to sam bym kupił jakiś taki.
John Deere 6530 Premium. No więc tak.
Ładny.
Ciągnik bardzo duży.
Miałem w poprzednim życiu.
To jest ciągnik ustawiony od najmniejszego do największego. To jest naprawdę.
Mocą?
Nie, no wielkością, zobacz.
Nie, ten John Deere między tymi.
Chociaż ten jest duży, no.
No, ten John Deere jest mniejszy.
Dobra, no więc tak. Wsiądę. O, tu nawet otworzyć se mogę, to już jest luksus. Ja nie mogę wsiąść.
Kurde. Dźwięk jakby amortyzatory miały te drzwi.
Chwila, moment. Dobra. O. Uwaga!
Musiał iść po pozwolenie.
Palę.
Tak jak mój. Też tak jak mój trąbi.
Ale potężny. Wsiadaj. No to się nie da. Czyli się nie da, dobrze.
Nie mogę wsiąść.
A, znam tego.
Dzwoń to po karetkę, ludzie! Po straż pożarną, ludzie!
Dobra, wytniesz to. <laughs> Ale kolejny ciągnik to jest John Deere 6910S. No to bardzo ładny ciągnik.
To już jest kolejny odcinek. Trzeci już.
No więc tak, wsiadamy.
Już się premierę ustawi, wyjedziem.
Nie obejrzyj się.
No nie!
To tak miało być, widzowie. To są pilne telefony ogółem. Postawili strażacy samochód. Ładny, o ładny. Podobał mnie się. Jemu chyba nie. Kolejny ciągnik New Holland T7 o mocy 220 koni. Z tego co widzę. Ładny, duży. Cichy. Cichy silnik jest. Ale on jest wielki. Drodzy widzowie, my tutaj się rozwijaliśmy od 60. Jeszcze w starej wsi Wola Brudnowska. To zaczynaliśmy, szanowny Krzyś zaczynał od 3P. Jednego. Jednym obrządzał wszystko. Ja miałem wtedy 3P.
Dobrze, a więc tak. Ten ciągnik mi się bardzo podoba.
I co ja miałem? Nie pamiętam. Zetora miałem.
Fajny, fajny ciągnik.
Powróciłeś.
Chodźmy do następnego.
Widzowie się cieszą. Naszych 5 subskrybentów.
Tak, nawet jakby ktoś nas ogląda. To... Więc tak, kolejny fajny ciągnik.
170 koni.
Nie, co to? To tylko tak pisane.
No jak widzę.
Ja ci już mówię, ile on ma koni. On ma koni 107. 3. No tak. Ciężka decyzja tu będzie, żeby tu coś wybrać. O kurna.
Ten to taki według mnie trochę za mały, jak już na taki większy ciągnik pierwszy.
Ten to taki chyba taki... Zobacz sobie na tył.
Wygląda jak gówno.
Ale... Dobra, nieważne. Ten to bardzo znajomy jest ciągnik taki. No.
Bardzo znajomy. Chyba to nie jest przypadkiem ten mój? Nie.
Nie.
Ja mam 6510 konfigurację. Po krótkiej przerwie.
Ten to w ogóle jest znakomity.
Krzysiu ustawił tutaj sobie ciągniki, które będzie, z których będzie wybierał. Ten jest znakomity, tak.
Ten jest świetny. Na razie biorę tego. Na razie jakbym miał brać, to bym brał tego i tego. To się ustawi.
Dobra decyzja.
Zaraz będę odpadać kolejny. Dobra, ten.
Bardzo ładnie. Bardzo.
Ała!
Tego nie biorę. No i biorę jeszcze tego, tak.
Czyli spośród 220-konnego New Hollanda
Czyli ten ma 222 konie.
ten ma 120,
Ten ma, zaraz zobaczę, czekaj. Ten ma 125, o ten.
a ten ma 200, 190.
Nie, nie, nie. Czekaj, zaraz.
190?
Nie, on ma... Co? On ma 125 koni tylko. I ten ma 125 koni.
Ale tego możesz dużo zupgrade'ować. Ja to widzę po nim.
Pewno tak. A ten ma 220 koni, tak? No to taki...
Ten mój John Deere to już jest staruszek tak naprawdę. Ten co ja mam.
A ten znowu jest... Ten jest potężny. No i teraz... Te.
Ja nie będę wybierał, żeby nie było.
Muszę posłuchać.
Se wsiądę też. Nie mogę. Za wysoko schodki.
A czekaj, czekaj, ja muszę tu się ten... A teraz możesz?
Czekaj, to może kluczyki dałeś do drzwi. Może otwarte. O, mogę, dzięki. O. Ładny. Choinka na blacie. Ogółem. Czego tu są ikonki jakiejś rakiety?
Te... Zobacz na moje ty... Widzisz?
Co się stało?
Kur...
O Jezus Maria, urwie!
No więc tak. To jest bardzo ciężka dla mnie decyzja.
No ja mam jeden wybór w sumie.
Weź mi podpowiedz.
No ja jestem fanem jelonków, no.
No, a ja to tak...
I ja bym brał tego nawet, jakbyś chciał mocniejszego, to bym brał 200 koni tego.
Ja to tak... Obopólnie.
Ale to twoja decyzja.
Muszę zobaczyć jeszcze to.
Ten też zły nie jest. Kurna, szybciej, bo mnie kurna akumulator w bawarze padnie.
No to teraz to ja już nie wiem. Ten mi się bardzo podoba. <clears throat> A on ma mniej koni niż MTZ.
To ja ci mojego mogę sprzedać.
Nie, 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 nie chcę.
Ale mój ma 120 koni.
Ale bity, źle go traktujesz.
Jak bity?
Nie no, bijesz.
Głaskany. Ja go nie biję, broń się, Panie Boże.
Dobra, a więc tak. Ten ma troszkę mało koni. Zaraz zobaczę tego, ile on może mieć koni. Tylko który to? Chyba ten. Aha, no tak.
No ciężki wybór, nie powiem.
No.
Widzę, że tutaj starszych ciągników ci nie naszykowali takich mocniejszych. Tylko Zetora.
Nie.
Godzina negocjacji. Krzysiek zakupił ciągnik. Proszę. Opowiedz o nim.
Jest to ciągnik
Jakiej marki?
marki John Deere
JD.
6930 Premium.
Moc.
Z bardzo pięknym wydechem.
Tak, to jest chyba najmocniejsza konfiguracja tego ciągnika z tym wydechem.
Bardzo szerokie opony. No, ogólnie ciągnik wygląda pięknie. I no co ja tu więcej powiem. Zadowolony jestem. No. No i tyle. Dziękuję, do widzenia.
Bierz, wsiadaj i jedziemy.
Jedź.
O kurna, światła zgasły w bazarze. Może ja tu mam jakiś inteligentny system? O dobra, pali już się, przestraszyłem się. Widzowie, już mój John Deere czeka na pracę polowej, bo jeszcze pole mi zostało jedno.
Kurna, kto zasuwa?
Ile?
56.
Mój John Deere też pewno w niedługim czasie przejdzie modyfikacje silnikowe głównie.
A jeszcze muszę wstawić MTZ na sprzedaż.
Właśnie. Bo w Woli, we wcześniejszej wsi, był młot pola, tam wszystko chyba kupują.
A jak nikt nie kupi? No.
Oni to tam mają ceny ograniczone.
Jadę sobie na rowerze. Własnym oczom już nie wierzę, na przystanku siedzi pies, ma na sobie jest, jest, jest GPS, ma kudłaty pies.
Kur... Dobra, widzowie, poszła kontra, bo się nie spodziewał.
Jest, jest GPS, ma kudłaty pies. Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, ma na <laughs>
Jeśli wam się spodobał śpiew, to piszemy hashtag piękny śpiew.
Hashtag podmokła łąka.
Kto pamięta, ten lajka zostawia.
Ja przypnę wam serduszko. Raczej nikt nie pamięta.
Nikt nie pamięta oprócz nas.
No, Dzika Jaćka.
Bo my mieliśmy już 10 kanałów ogółem. Po milion subskrypcji, po 100 tysięcy, już wszystko.
Nieraz mieliśmy taki 5000, ale nam się znudziło. Nie no, nie mieliśmy.
Najwięcej to było 20 subów, więc pobijmy nasz rekord Guinness.
Nagraj, jak jadę swoim ciągnikiem nowym.
Przyjeżdżaj do mnie, bo tutaj tego szrota musisz zabrać.
Tak.
Jak chcesz, to ja ci go przytrzymam tutaj.
Nie no, jadę, to ci pomogę to kultywatorować.
A podwieziesz mnie tam do mojego ciągnika?
Czym?
No chyba masz ciągnik, tam masz siedzonko jakieś. Nie wpuszczę.
A, mama, ale dobrze się... Kurna, wysiadłem w biegu.
Nie wpuścisz mnie.
Czekaj, to trzeba pomieniać.
Czekaj, odłączę ci tym, odjadę ci tym złomem.
Weź go, ocze, podjedź nim.
Chcesz, to ja ci go przechowam.
Ta niech tu stoi.
Ja tutaj mam niby wiatę wolną chyba, obok się zmieści chyba pracy.
No i to jest zestaw taki zielony, ładny.
Idealnie. Tak znajdziesz kupca, to przychodź.
Chwilka, chwilka, moment i jestem. Muszę udać się, bo na telefon.
Właśnie, chwila, moment, ja też muszę piechotą muszę zasuwać tam do John Deere'a, więc widzimy się już niedługo.
O.